Józef Gielniak jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych grafików dwudziestego wieku. Szczególnie często przywołuje się jego postać, jeżeli mowa o linorycie. W tej technice, jak wiemy, osiągnął zdecydowanie mistrzostwo. E, oczywiście nie stało się to od razu. E, Gielniak jest również artystą, który jest związany z naszym regionem. Przez dziewiętnaście lat mieszkał, tworzył w Kowarach. E, przyjechał tutaj w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. E, jakby od zawsze praktycznie wiedział, że jest duszą artystyczną, poszukiwał tej swojej drogi twórczej. E, miał bardzo różne pomysły.
Gielniak był jakby od zawsze zainteresowany sztuką i, i był artystycznie uzdolniony. Interesował się też żywotworzeniem, znał różne techniki. Jednak efekty, które osiągał, nie zawsze go zadowalały. No a linoryt spełniał takie kryteria, które zadowalały go artystycznie. Po pierwsze, możliwości, które dawała grafika, interesowały go. No i też w związku z jego chorobą ta technika nie wymagała użycia dużej siły fizycznej.
Na początku wymyślił sobie, że będzie rzeźbiarzem. Podejmował próby takie, wykonywał różne drobne rzeźby, świątki, Chrystu-, postacie Chrystusa. Zresztą w naszych zbiorach mamy, także można to oczywiście zaprezentować. Później jakby podjął też próbę zostania malarzem. Zachowały się jego prace malarskie, stworzył kilka autoportretów. Bardzo często malował również swoją ukochaną żonę Danielę, którą nazywał Grażynką, i parę innych rzeczy. No nie można powiedzieć, że osiągnął tutaj mistrzostwo w tej techni-, w tej technice artystycznej. Z pomocą przyszedł Gielniakowi, jeżeli chodzi o wybór tej drogi twórczej właściwe, właściwej, profesor Stanisław Dawski, profesor, który związany był z Wrocławiem. Józef Gielniak ze względu właśnie na stan zdrowia nie mógł jakby prowadzić takiego normalnego toku nauczania, studiowania. Profesor Dawski przyjechał do Gielniaka po otrzymaniu listu od niego. I jakby bardzo szybko panowie nawiązali kontakt, bardzo, bardzo fajny, bo oprócz tego, że Dawski był jego nauczycielem, stał się bardzo szybko też przyjacielem. I to właśnie profesor Dawski jakby ukierunkował tutaj Gielniaka. Zaproponował mu, żeby Gielniak spróbował właśnie techniki linorytu. I to był, można powiedzieć, strzał w dziesiątkę, ponieważ Gielniak podjął ten temat.
W naszych, w naszych zbiorach mamy jakby wszystkie jego prace i możemy prześledzić, jak, jaką e, przeszedł, że tak powiem, można powiedzieć, metamorfozę. Z biegiem lat, i to bardzo szybko się stało, w przeciągu powiedzmy dwóch, trzech lat, osiągnął naprawdę mistrzostwo, bo z tych prostych, delikatnych prac powstały, przeobraziły się te jego prace w coś niezwykłego. W prace, które wymagały, które były bardzo, można powiedzieć, takie koronkowe, zwiewne. Przeważnie te prace, płyty linorytnicze były wypełnione jakby całe kompozycją. Jedna z takich ciekawszych i też ma ciekawą historię. Jest to praca, która jakby w dolnej partii kompozycji jest wypełniona, tak jak to właśnie Gielniak zwykł robić, w bardzo drobiazgowych elementach, natomiast górna partia jest pusta. I tutaj właśnie zachodzi pytanie dlaczego, ponieważ jakby to jest niepodobne do tego artysty. Otóż z tą pracą, ta praca początkowo miała się nazywać Odlot Gielniaków z Bukowca. Z tą pracą wiąże się pewna historia. Gielniak miał oczywiście tutaj, miał bardzo wielu przyjaciół, którzy przyjeżdżali, odwiedzali go, to był jakby jego świat, on nie mógł jeździć, więc przyjeżdżali do niego. Między innymi Józef Gielniak przyjaźnił się z Siemionem. W pewnym momencie lekarze, którzy prowadzili Józefa Gielniaka, stwierdzili, że zdecydowanie przydałaby mu się zmiana, zmiana klimatu. No i w, zaczy, wraz z żoną zaczęli jakby poszukiwania, zaczęli rozglądać się za nową jakby, nowym miejscem do zamieszkania, do życia. Wybór padł na Otwock i tutaj z pomocą właśnie Gielniakowi przyszedł właśnie jego przyjaciel Siemion, który wręcz pojechał, e, zaczął rozglądać się, szukać jakiegoś miejsca, mieszkania właśnie dla państwa Gielniaków. E, ten wybór e, już tak się stało, że padło właśnie, wybrano miejsce, wybrano mieszkanie. Tam pojechała nawet na rozeznanie e, małżonka artysty. W międzyczasie wszystko się zmieniło, lekarze stwierdzili, że jednak korzystniej będzie, żeby artysty nie przynosić, nie narażać go właśnie na, na taką długą podróż i Gielniakowie zostali właśnie w Bukowcu. A wracając do naszej pracy, jak się ma ta historia do grafiki? Początkowo Gielniak chciał, żeby ta praca miała, była zatytułowana Odlot Gielniaków z Bukowca i właśnie w tej pustej partii, która pozostała właśnie pusta, miał być zilustrowany ich jakby odlot, czyli odjazd. Chciał właśnie, żeby na dywanie, na tle nieba, na, na dywanie latającym był on, jego synek i właśnie małżonka. A ponieważ stało się tak, jak się stało, Gielniakowie zostali w Bukowcu, Gielniak jakby zlikwidował ten rysunek i postanowił, że ta partia właśnie kompozycji W górnej części pozostanie pusta. I praca początkowa, która się miała nazywać Odlot Gielniaków z Bukowca, nosi tytuł Nie będzie odlotu Gielniaków z Bukowca. I na dodatek praca ta jest dedykowana właśnie jemu, jego przyjacielowi Siemionowi. Gielniak tworzył jakby prace, które przeważnie właśnie miały jakąś narrację, miały jakąś historię, które się z czymś wiązały. Kolejną taką, można powiedzieć, dosyć smutną, ale też no, przepiękną pracą jest grafika zatytułowana Przeciwko chorobom. Tutaj z kolei artysta inspirował się takimi starymi, starym zwyczajem stawiania czy też wykonywania drzeworytniczych charakterów tak zwanych. Czyli to miało jakby od, przepędzać demony, choroby, różnego rodzaju nieszczęścia. No i tutaj jakby chciał też artysta w tej pracy no, zaprotestować jakby przeciwko swojej chorobie, no, którą musiał niestety, musiał się zmagać do końca swojego życia. Trzeba też powiedzieć, że Józef Gielniak, jeżeli chodzi o jego grafiki, wykonał ich naprawdę dużo, bo około sześćdziesięciu. Podejmował też inne techniki, monotypie, próbował sił w technikach metalowych, ale ten linoryt tutaj zdecydowanie jego jest jakby najważniejszy, najlepszy i tutaj należy to podkreślać. Też warto powiedzieć, że on jako ta osoba właśnie ciężko chora musiał wykonywać naprawdę, to była dla niego, to był dla niego olbrzymi wysiłek. Jedna praca powstawała nie przez kilka dni, nie przez kilka tygodni, tylko przez kilka miesięcy. Nieraz trwało to dłużej.
Ten czas, kiedy czuł się dobrze, kiedy nie, nie, nie dręczyły go dolegliwości związane z gruźlicą, wykorzystywał na pracę. W związku z tym też praca dobrze mu się kojarzyła z dobrym samopoczuciem, z czasem, kiedy spędza z, który spędza z rodziną, kiedy może spacerować.
Podkreśla się tutaj tą jego chorobę, ale to jakby choroba wpływała na, na jego całe życie i również na twórczość. Z racji tego, że był słabowitego zdrowia, odbywał, a uwielbiał spacerować, te spacery odbywały się niezwykle rzadko. Wówczas, jak możemy przeczytać właśnie z korespondencji bardzo bogatej, zarówno Gielniak pisał do swoich przyjaciół, jak i przyjaciele pisali do niego, On sam opisuje właśnie, że za każdym razem, jak ma okazję właśnie wyjść, śledzi, obserwuje każdą trawę, każdy listek. E, bardzo dobrze, no, spędził tam dziewiętnaście lat w jednym miejscu. Bardzo dobrze właśnie sanatorium Bukowiec jest mu znane. E, zna każdy szczegół i też właśnie obserwując, oglądając, e, podziwiając jego pracę, możemy zauważyć, bo generalnie jak się patrzy, to tworzy kompozycja pewną całość. Natomiast jeżeli się zaczniemy przyglądać bliżej, dokładniej i studiować jego pracę, zobaczymy, że tam są wplecione no, niesamowite rzeczy. Właśnie te, o których wspomniałam ze spaceru, a to listek, a to źdźbło trawy, a to jakiś fragment drzewa. No i tak samo właśnie ta jego codzienna, że tak powiem, rzeczy-, rzeczywistość, ta jego choroba, sanatorium, które jest budowane, można powiedzieć, jest takie nastroszona ta praca strzykawkami, igłami, czyli z tym, z czym jakby miał do czynienia codziennie. Zdecydowanie na twórczość Józefa Gielniaka też wpływała muzyka, którą uwielbiał, którą słuchał, puszczał sobie podczas pracy, a słuchał przede wszystkim jazzu. Myślę, że to go też jakby w pewien sposób ukształtowało. Wiemy też, że inspirował się starymi mistrzami, Rembrandtem, Rubensem, Goją. Nasze muzeum posiada oprócz prac bardzo cennych dla nas, ale posiada również liczne pamiątki po Gielniaku. Posiadamy właśnie nawet książki, które były w jego bibliotece, które stały w jego pokoju i stąd wiemy, że właśnie interesował się tymi artystami starymi, który, którzy na pewno jakieś tam piętno w jego twórczości, na jego twórczości odcisnęli.
Do swojej śmierci powstały trzy cykle prac. Było, było, był to cykl sanatorium, przeplatający się z nim cykl improwizacji i cykl improwizacji dla Grażynki. Wszystkie trzy cykle bardzo różniły się formami i, i sposobem wykonania. W, w, na przykład w pierwszym cyklu przedstawiającym, dotyczącym sanatorium, budynku jako formy widać jego rozwój artystyczny. Pierwsze prace są surowe, zazwyczaj na czarnym, na czarnym tle. Linia, którą rył rylcem, jest ostra i bardzo wyrazista. Z czasem ta linia staje się bardziej delikatna, prace, a prace same są jaśniejsze. Też, też przekaz, przekaz czy forma przekazu artysty staje się dużo bardziej lotna. Widać w nich więcej przemyśleń, odczuć.